Hej, moi drodzy! Dzisiaj z okazji 22 subskrypcji, które wbiłam w 30 minut. Z okazji tej zrobię taki wam specjal, jak to tam kto woli mówić. I oprowadzę was po moim koncie. Na moim koncie mam 300 tego różowego czegoś, naprawdę. Nie wiem, jak to się nazywa. 6 ticketów, 610 monetek, 28 gemów, nazwa Juni X, 14 poziom doświadczenia, na profilowym mam Jessie, pucharków mam 858, zwycięstw 3 na 3 mam 22, zwycięstw jednoosobowych solo mam 3, bo niedawno zaczęłam grać w jednoosobowym, jednoosobowym trybie. Zwycięstwa dwuosobowe duo 2. Najlepszy czas w walce z robotami 2 minuty i 43 sekundy i to tyle. Zadymiarzy mam 10. Mam Bula, Penny, Poco, Colta, Nitę, Barleya, Pam, Shelly, Jessie, Rosę. Brakuje mi Brocka, Dynamike'a, Bo, Trick, Ośmiobitowca, Emz, El Primo, Rico, Daryl, Carl, Piper, Frank, Bibi, Mortis, Tara, Gene, chyba tak to się czyta, nie wiem, Spike, Kruk, Leon, Sandy. Bardzo bym chciała dropić Leona ogólnie. No. A i powiem wam ranki. Bull druga ranga, Penny druga ranga, Poco czwarta, Colt szósta, Nita ósma, Barley szósta, Pam piąta, Shelly szósta, Jessie szósta, sorry, Shelly dziewiąta i Rosa 15. No i 6 tych gwiezdnych żetonów, czy jak to się tam nazywa? Gwiezdnych żetonów, no gwiezdne żetony i mam 55 żetonów. Mam, jeśli chodzi o, mogę wybrać sobie zdarzenie Mroczny Przemysł z duchami oczywiście. No, dwa starcia. Zbiorę klejnotów.
Oblężenie. Zadyma. No i to w sumie tyle, jeśli chodzi o takie rzeczy. No. Jestem w klubie. No nie wiem, czy wam pokazać, ale nie. Nie tym razem. Nie tym razem. Może kiedy indziej. Więc no. To w sumie będzie na tyle w tym odcinku, więc bajo!